Witam. Dziś zaczniemy nowy dział zatytułowany Drgania i fale mechaniczne. Na wstępie scharakteryzujemy sobie najczęściej spotykany ruch w życiu codziennym, czyli ruch drgający. Wiele ciał występujących w przyrodzie wykonuje ruch drgający. Polega on na okresowych wychyleniach ciała z położenia równowagi. Największe wychylenia ciała z położenia równowagi to amplituda. Gdy amplituda nie zmienia swojej wartości z upływem czasu, mamy do czynienia z drganiami niegasnącymi. Dzieje się tak, gdy uzupełniamy energię ciała drgającego. Natomiast, gdy w czasie trwania ruchu amplituda stale maleje, aż do wartości zera, mówimy o ruchu gasnącym. Ma to miejsce, gdy nie uzupełniamy energii ciała drgającego. Przykładem ruchu drgającego jest na przykład drganie ludzkich strun głosowych podczas mówienia, ale także struny instrumentów muzycznych, powietrze w instrumentach dętych, drgania szyb w oknach podczas przejeżdżania tramwaju lub samochodu, albo zegar wahadłowy. W celu scharakteryzowania ruchu drgającego posługujemy się trzema wielkościami: poznaną już amplitudą, okresem drgań oraz częstotliwością. I tak amplitudę oznaczamy symbolem duże A i wyrażamy w metrach. Okresem drgań nazywamy czas potrzebny do jednego pełnego drgania, inaczej mówiąc wahnięcia. Oznaczamy go dużą literą T. Jednostką okresu jest sekunda. Zaś częstotliwość jest to liczba drgań wykonanych w jednostce czasu, a zatem liczba okresów przypadających na jednostkę czasu. Oznaczamy ją małą literką F. Jednostką częstotliwości jest herc. Częstotliwość, z jaką drga dane ciało oraz wprawione w ruch i pozostawione samo sobie, nazywa się częstotliwością własną lub swobodną. W tym zadaniu musimy obliczyć częstotliwość drgań ciała, którego okres wynosi pięć sekund. Wypisujemy sobie dane. Okres T równy pięć sekund oraz szukana częstotliwość. Częstotliwość liczymy ze wzoru F równa się jeden przez T. Podstawiamy sobie dane liczbowe, a więc częstotliwość F równa się jeden przez pięć sekund. A zatem jedna piąta herca, gdyż herc równy jest jeden przez sekundę. Zatem częstotliwość naszego ciała wynosi dwie dziesiąte herca.
W tym zadaniu musimy obliczyć okres drgań wahadła, które w ciągu czterech sekund wykonuje dwanaście pełnych drgań. Wypisujemy sobie dane. Wiemy, iż częstotliwość jest to stosunek ilości drgań do ich czasu. A zatem częstotliwość F tego wahadła równa jest dwanaście podzielić przez cztery sekundy. Naszą szukaną jest okres. Wiemy też, że częstotliwość wyrażamy w hercach. Zatem dwanaście przez cztery sekundy zamieniamy sobie na herce. Częstotliwość F równa się dwanaście przez cztery sekundy. Czwórki nam się, cztery skraca nam się z dwunastką i pozostaje nam trzy o jednostce jeden przez sekundę, co daje nam trzy herce, bo jeden przez sekundę daje nam herc. Wiemy, iż okres równy jest odwrotności częstotliwości, a zatem T równa się jeden przez F. Podstawiamy sobie dane liczbowe, a zatem okres równa się jeden podzielić przez trzy herce. Równa się to jeden podzielić przez trzy, jeden przez sekundę. Sekunda idzie do mianownika i otrzymujemy okres, który jest równy jedną trzecią sekundy. Jest to rozwiązanie naszego zadania. Do badania ruchu drgającego używamy modelu wahadła zwanego wahadłem matematycznym. Przyjmuje się, iż wahadło matematyczne to punktowa masa, czyli masa skupiona w jednym punkcie, zawieszona na nierozciągliwej i nieważkiej nici. Oczywiście w praktyce takie wahadło nie istnieje, ale możemy używać do tego ciała o małych rozmiarach zawieszonych na mało rozciągliwej nici. Okres drgań wahadła matematycznego zależy od jego długości i wyrażany jest wzorem duże T równa się dwa pi razy pierwiastek z ilorazu L przez G, gdzie T to oczywiście okres, zaś małe l oznacza długość wahadła, a G jest przyspieszeniem ziemskim. Wspomnijmy sobie jeszcze o zjawisku zwanym rezonansem mechanicznym. Otóż jest to zjawisko pobudzenia do drgań ciała przez inne ciało drgające, posiadające taką samą częstotliwość drgań własnych, jak ciało pierwsze. Spójrzmy na przykład. Wprawiając w ruch wahadło numer dwa, po pewnym czasie zacznie poruszać się wahadło numer cztery, czyli wahadło o tej samej długości jak wahadło numer dwa.
Teraz przejdźmy do pojęcia fali i jej rodzajów. Otóż fala sprężysta jest to zaburzenie rozchodzące się w ośrodku sprężystym, na przykład w wodzie, w powietrzu, w stali. Dla lepszego zobrazowania jej proszę sobie wyobrazić taką sytuację. Kładziemy na podłodze gumowy wąż o kilkumetrowej długości, a następnie chwytamy za jeden jego koniec i energicznie podrywamy go do góry. Widoczne jest odkształcenie węża w miejscu poderwania, przemieszcza się po całej jego długości, tworząc raz dołek, raz górkę. To przemieszczające się odkształcenie jest właśnie nazywane falą mechaniczną. Wyróżniamy dwa rodzaje fal. Fala poprzeczna, czyli fala, której źródłem jest odkształcenie prostopadłe do kierunku jej przemieszczenia. Przykładem fali poprzecznej jest fala na wodzie. Oraz fala podłużna, czyli fala, której drgania odbywają się w kierunku równoległym do kierunku jej rozprzestrzeniania się. Przykładem fali podłużnej jest fala dźwiękowa. Każda fala ma swoją długość. Jest to droga przebyta przez falę w czasie, gdy wybrana cząsteczka ośrodka wykona jedno pełne drganie. Długość fali oznaczamy grecką literą lambda. Czas potrzebny do wykonania jednego pełnego drgania to okres. Ruch falowy w danym ośrodku zachodzi ze stałą szybkością, której wartość liczymy ze wzoru. Lambda równe jest v razy t, gdzie v oznacza prędkość, czyli szybkość fali, a t okres, lub przez wzór lambda równe v podzielić przez f, gdzie f jest to częstotliwość. Zatem szybkość w danym ośrodku jest stała i zależy od rodzaju fali. Należy pamiętać, iż fala przenosi energię, ale nie przenosi masy. W tym zadaniu chcemy obliczyć długość fali na wodzie, która rozchodzi się z szybkością trzy metry na sekundę i częstotliwością jeden herc. Wypisujemy sobie dane. Częstotliwość równa jeden herc, prędkość równa trzy metry na sekundę. Szukane lambda, czyli długość fali. Lambda wyraża się wzorem V przez F. W związku z tym, iż mamy wszystkie dane, podstawiamy sobie wartości liczbowe. Lambda równa się trzy metry przez sekundę podzielić. Tu powinien być jeden herc, ale wiemy, iż jeden herc równy jest jeden przez, razy jeden przez sekundę. I podstawiamy już sobie tą właśnie wartość jeden, jeden przez sekundę. Równa się trzy metry na sekundę razy sekunda. Sekundy nam się skracają, zatem długość fali w tym przypadku będzie wynosiła trzy metry.
Rozchodzenie się fal jest związane z wieloma ciekawymi zjawiskami, takimi jak odbicia, załamania, dyfrakcji, czy, czyli ugięcia oraz interferencji, czyli nakładania się. Fala padająca na przeszkodę może zostać pochłonięta albo ulec odbiciu. Prawo odbicia mówi nam, że kąt padania jest równy kątowi odbicia. Zatem na rysunku kąt alfa równa się kątowi beta. Załamanie. Przechodząc z jednego ośrodka do drugiego, fala ulega załamaniu. Zmienia się kierunek biegu fali w nowym ośrodku oraz jej szybkość rozchodzenia się. Na przykład dźwięk przechodząc z powietrza do wody zmienia kierunek oraz szybkość rozchodzenia się. Dyfrakcja to ugięcie fali na przeszkodzie lub przy przejściu przez szczelinę. Gdy szerokość szczeliny jest porównywalna z długością fali, to za przeszkodą rozchodzi się fala kolista. Fala kolistą wytwarzają źródła punktowe. Interferencja fal to nakładanie się dwóch fal. W wyniku interferencji fale wygaszają się, gdy grzbiet jednej trafi na dolinę drugiej, lub wzmacniają, gdy grzbiet trafi na grzbiet lub dolina na dolinę. Fale muszą być spójne, to znaczy muszą mieć taką samą długość, częstotliwość i amplitudę. Na koniec lekcji powiemy sobie jeszcze o falach dźwiękowych. Słyszane przez nas dźwięki informują nas o wszystkim, co się dzieje wokół, także o rzeczach, których nie widzimy. Dochodzą do nas rozmaite dźwięki, na przykład dzwonek telefonu, kapanie kropel deszczu, warkot traktora czy muzyka z radia. Źródłem dźwięku jest więc ciało drgające. Fala dźwiękowa, inaczej zwana akustyczną, rozprzestrzenia się w różnych ośrodkach, w powietrzu, w wodzie, w szkle. Drgania są przenoszone przez cząsteczki tych ośrodków. Fala akustyczna jest falą podłużną. Dźwięki słyszane przez ludzkie ucho mieszczą się w częstotliwości szesnaście i dwieście tysięcy herców. Kiedy mówimy, wprawiamy w drgania nasze struny głosowe, znajdujące się w gardle. Drgając jednak nie tylko nasze struny głosowe, lecz również cząstki powietrza, które przekazują te drgania cząsteczkom bardziej oddalonym i tak właśnie powstaje fala dźwiękowa. Fale dźwiękowe mogą rozchodzić się zarówno w gazach, cieczach, jak i ciałach stałych, ale nie przemieszczają się w próżni. Fale dźwiękowe, jak wszystkie inne fale, ulegają odbiciu, czyli zjawisku echa i pogłosu w pomieszczeniach, załamaniu, dyfrakcji i interferencji. Dźwięk rozchodzi się w danym ośrodku ze stałą szybkością, ruchem jednostajnym.
Z wykresów widać, iż im większa amplituda drgań, tym głośniejszy dźwięk oraz że im większa częstotliwość drgań, tym wyższy dźwięk. Przy falach dźwiękowych mamy do czynienia ze zjawiskiem rezonansu akustycznego, który polega na pobudzeniu do drgań akustycznych jakiegoś ciała przez inne ciało drgające, posiadające taką samą częstotliwość drgań własnych.